Dzień dobry moi drodzy, salamun alejkum, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Witam moich stałych widzów i tych, którzy może dziś będą pierwszy raz na moim kanale, albo takich, co są od niedawna, bo też przybyło trochę subskrypcji, więc może się przedstawię. Jestem Kasia Latifa Moran, pochodzę z Tarnobrzega, obecnie mieszkam w Turcji z mężem i synkiem 3,5-letnim, mieszkamy w Ankarze. I też mamy drugie mieszkanie tutaj w Polsce, w Pile. I właśnie dziś Wam je pokażę, bo też już jak kupiliśmy, to też chcieliście, żebym pokazała i tam czasami jakieś były takie głosy się pojawiały, że co tam jest z tym mieszkaniem, że ja nie chcę go pokazać. Tam nie było za bardzo co pokazywać, kuchnia była pusta, nic nie było. W pokojach też nic nie było. Łazienka no tylko była i tyle. No to Wam zdjęcia tam w którymś filmiku pokazywałam, jak wyglądało przed remontem. Może Wam podlinkuję też ten filmik, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak ta łazienka i kuchnia wyglądała. Chyba kuchni tam nie pokazywaliśmy, łazienka przed remontem, to sobie zobaczycie. A dziś zobaczycie, jak to mieszkanie wygląda po remoncie, jak wygląda kuchnia, jak wygląda łazienka. Ja jestem zadowolona. Wszystko jest tak w zabudowie. Lodówka, ta zmywarka na jednej ścianie, jedna ściana pusta. Tak jest, ta kuchnia jest mała, tak jest zrobiona, żeby jak najwięcej tam można było tego wszystkiego zmieścić i żeby tego miejsca zostało. Kuchenka też taka na blacie, pod blatem piekarnik. Jestem zadowolona z tego i też z tego jestem zadowolona, że nie mam tam zmywarki dotykowej czy tam kuchenki, tylko wszystko jest normalnie na przyciski i pralka tak samo. Ta pani projektantka wybierała, ja przypominałam jej, żeby nie było dotykowego, bo potem bym sama nie mogła obsługiwać. No można niby obsługiwać przez aplikację, no ale jakby nie było internetu, no to już koniec, nic bym nie mogła zrobić. A tak jak jest normalne z przyciskami urządzenia, no to zawsze mogę sama obsłużyć. Nie muszę na nikogo liczyć, tylko jestem niezależna. No to tutaj jeszcze jest do oglądania, co do pokoi. Mamy duży pokój. To będzie taki salon. Tam pewnie stół postawimy w przyszłości, telewizor. On jest pusty teraz, ten pokój. Pokój mały, który będzie Mikunia, to też jest pusty. No i tylko w tym pokoju jednym, który będzie nasz, to tam jest szafa, tak to nie ma żadnych mebli. Więc to wszystko będziemy kupować latem. I też Wam dziękuję za to, że jak Was pytałam w poprzednim filmiku, tam gdzie pokazywałam, co kupiliśmy, to tam opisaliście, jak to jest z kupnem łóżek i tak mebli, ile trzeba czekać. Dziękuję za tą informację. No to też postanowiliśmy, że latem, jak przyjedziemy, to będziemy wszystko wtedy kupować meble. To też będę Wam pokazywała, jak urządzamy.
Bo pewnie będziecie ciekawi. Ja trochę chora jestem, mam katar, kaszel. To tak zrobiliśmy, że Ibrahim nagrywał te pomieszczenia. Ja to już nic nie będę tak za dużo mówić. Nie wiem, czy po głosie słychać, że jestem chora. Mam nadzieję, że nie. Ale już tak, no trochę jest lepiej, ale tak nie mogłam, mam taki kaszel, katar, nie mogłam oddychać. Jeszcze tak ciężko mi było. Trochę no gorzej się czułam niż teraz. Moi drodzy, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, zostawiania polubień, piszcie komentarze, jak Wam się podoba remont, jak Wam się podoba nasze mieszkanie. I ja chętnie zawsze czytam Wasze komentarze, więc wiecie, że odpisuję, piszcie. Jak macie jakieś pomysły na filmiki, to też piszcie. No i teraz zapraszam do oglądania.
Da, ya la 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 ti ti, o da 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 di ti do, a da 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 di do do, a da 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 di do do, a da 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 da, a da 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 da, da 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 da.